No to o czym gadamy? No nie wiem, wiesz. Skąd mam wiedzieć, co ty masz w tych swoich myślach? Tak, ciekawe o czym i o kim myślisz? <laughs> Niezłe. Tak, niezłe. Tak naprawdę bardzo super. Dziewczyny, chłopak mnie rzucił przez internet. Przez internet to chamskie. No myślicie, że nie? Ale jak SMS-em czy no e-mailem? No właśnie. Na Facebooku. <laughs> Idę do Jacoba. Wow. Żal mi jej. A myślisz, że o mnie? Jacob! Co się stało? Chłopak mnie rzucił przez internet. Nic się nie stało. Znajdzie sobie lepszego. Tak mieszka gdzie indziej. Nic się nie stało. Idę się umyć. Teraz taką chwilę. Nie no. Joker już jest bardzo niepociągający. Naprawdę mi to mówisz? Ej, trochę ciszej. Z tyłu. Z tyłu stoi Jacob. Okej, okej. Ten i tak nam nic nie zrobi, że z nim gadamy. Ta większość z szkoły o nim gada. No właśnie. Więc mi nie mówcie, że mam gadać cicho. Okej, okej, okej. Tak jeszcze z pół godziny do końca przerwy. Z pół godziny, tak, 7:30. Fajnie. <laughs> Co się śmiejesz? 7:30, to jest fajnie. No prawda. A, no takie. Taka długa przerwa to by mogła być ciągle. Ta, prawie jak lekcja. Au. Nic ci nie jest? Szafka jest metalowa. Nie, nic mi nie jest. Uff, już myślałam, że coś jest. Ta, to się w głowę stuknij. Dobrze.
Aha. Subcia. Się w głowę stuknęłaś, ale to nie jest wielki wybryk. Stary, jeszcze go nie ma, więc możemy go pogadać sam na sam o Claudine. On dalej ma o niej wspomnienie. Nie, nie. Ta, to prawda. Żal mi trochę jego jest. Go rzuciła tylko dla mnie. Bez żadnego powodu. Ta, to takie trochę chamskie. Ta. A jak mnie rzuci, to nie będę płakał. Albo coś takiego. No to dobrze. Aha, subcio. Ej, a co powiesz o Tiger? Może rzucę ja Claudine? Cześć. Już się umyłam. Subcio. Ta. No, nawet niezła sztuka. Dobra, idę rzucić. Nie, nie rzucaj teraz. Czemu? Nie, zły moment. Może jutro. Hej. Cześć. Cześć, stary. O czym gadaliście? A o Claudine i Joker chce ją rzucić. Seryjnie? I tak chcę ją rzucić. Nic mi tam się nie stanie, że ją rzucę. Będzie miała wreszcie kogoś na koncie. Ta zawsze kogoś rzucała. Nie przechodzi do klasy. Jest już czwarty rok w drugiej. Nie czwarty, tylko drugi. No tak, sorki. <laughs> Czwarty. Może jutro ją rzucę, albo za tydzień. Za tydzień będzie dobry czas. Walentynki. Walentynki, ale to dobry pomysł. Siostra, dobrze już? Tak. Dziewczyny i ty mi powiedzieliście, że będę miała lepszego niż on, bo i tak był brzydki i głupi. Nie umiał nawet tabliczki mnożenia. Ale jego talent tego chłopaka.
Ja go dalej chcę. Jacob. Mieszkała, jak byliśmy w tamtym mieście, mieszkaliście koło siebie. Ale tak to nie macie nawet do siebie dostępu, gadacie tylko przez Skype'a. No tak. Uff, ale go dalej chcę. Dobra, idę się ogarnąć. Ciężkie momenty. Tak, ja idę tam. Ciekawe, kiedy moi koledzy przyjdą.